Witam wszystkich serdecznie. Tym razem pokażę Wam bardzo, bardzo prosty wzór na piękną chustę. Wzór jest taki naprawdę typowo dla początkujących, którzy chcą zrobić sobie albo na prezent komuś fajną chustę. Postanowiłam wykorzystać do tego piękną cieniowaną włóczkę. Wzór jest naprawdę prosty i można poszaleć właśnie z takimi różnymi kolorkami. Włóczka ma, jest to sto procent wełenka, więc będzie ciepła. Wzór też jest taki dość ciepły, ale śmiało może być również taka chusta zrobiona na wiosnę, jesień, z odpowiedniej włóczki, nawet na lato. Wzór wykonuje się bardzo szybko, są to same słupki i oczka łańcuszka w odpowiedniej kolejności. Przygotowałam szydełko cztery i pół milimetra i przygotować również trzeba nożyczki. Praktycznie zabieramy się za pracę. Przygotowałam tutaj drugi motek. Ogólnie włóczka ma trzysta pięćdziesiąt metrów. Mam nadzieję, że dwa moteczki mi starczą na taką jedną chustę. I zabieramy się już za pierwszy etap. Chusta jest robiona tak jakby od środka i to jest też fajne, ponieważ robimy po prostu tak długo, dokąd nam starczy włóczka. Zabieramy się za pierwszy etap, czyli nasza pętelka początkowa. I przed nami do zrobienia pięć oczek łańcuszka. Jak zresztą zauważyliście, jestem troszkę poszkodowana przez kota, także wyglądało to dość nieapetycznie, więc postanowiłam przykleić plasterek. Ale wracamy do chusty. Pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz musimy zamknąć w kółko naszą, nasz króciutki łańcuszek, czyli szydełko wbijamy w pierwsze oczko, od którego rozpoczynaliśmy pracę. Wbijamy tutaj szydełko, na szydełku nie ma żadnego narzutu, przybliżamy do siebie te dwie pętelki i tutaj zrobimy oczko ścisłe, czyli narzut przeciągamy przez to oczko i pętelkę na szydełku. Powstało nam małe kółeczko. Teraz Przyłóżcie sobie tą końcóweczkę włóczki wzdłuż krawędzi, trzymajcie ją, ażeby wrobić w pierwszy rząd naszej chusty. Rozpoczniemy pracę od trzech oczek łańcuszka, które zastępują nam pierwszy słupek. Trzy oczka. Teraz proszę zrobić narzut i w naszym kółeczku wykonujemy pięć słupków. Wbijam szydełko i robię pierwszy słupek. Wyciągam pętelkę, narzut, przerabiam to, co wyciągnęłam i jeszcze raz narzut i to jest słupek, tak dla początkujących. Następnie jeszcze <clears throat> musi być zrobione pięć słupków. Dwa, znaczy jeszcze cztery, żeby było trzy, cztery, pięć. Zobaczcie, mamy w rzędzie sześć słupków. Do słupków również zaliczam ten łańcuszek początkowy. Sześć słupków. I teraz przed nami do zrobienia dwa oczka łańcuszka. Raz, dwa, narzut i znów w kółeczku przytrzymujemy nitkę początkową i znów robimy sześć słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Jeszcze raz tak, sześć słupków. I teraz odwracamy tak naszą robótkę, aby była pętelka z prawej strony, czyli te dwa oczka łańcuszka, żeby tak się e, ułożyły, aby były do góry. Czyli odwracamy niejako na drugą stronę, aby pętelka była z prawej strony. I teraz przed nami drugi rząd naszej robótki, bardzo prosty również. Rozpoczynamy w tym miejscu od trzech oczek łańcuszka, które również zastępują pierwszy słupek. Następnie proszę zrobić narzut i na pierwszym słupku, od którego wychodziły te trzy oczka, wbijamy tutaj szydełko w ten słupek i robimy jeszcze dwa słupki. Czyli zobaczcie, z jednego oczka wychodzą nam niejako trzy słupki. I tak już będzie się rozpoczynać każdy rząd. Od trzech słupków właśnie w pierwszym oczku. Następnie proszę zrobić jedno oczko łańcuszka, narzut, a tutaj w naszej podstawie odliczamy dwa oczka w lewo.
Odliczanie rozpoczynamy od następnego oczka. Raz, dwa. I w to drugie oczko wbijamy szydełko i robimy kolejny słupek. Czyli powstała nam taka mała dziurka. Zobaczcie, u góry było jedno oczko łańcuszka i u dołu opuszczamy również jedno oczko, żeby powstała nam taka krateczka. I tak już będzie wyglądać ten rząd do pewnego momentu. A więc jedno oczko, opuszczamy w podstawie jedno oczko i w drugie oczko wbijamy szydełko i robimy słupek. Znów jedno oczko i przechodzimy już, opuściliśmy to jedno oczko zaraz za tym słupkiem i doszliśmy do miejsca, w którym mamy dziurkę, dwa oczka łańcuszka. I teraz w tym miejscu już zawsze będzie się przewijać pewien motyw, już do końca naszej chusty. Proszę tutaj wbić szydełko i robimy dwa słupki, dwa oczka łańcuszka i znów w tym miejscu dwa słupki. To będzie nasz kręgosłup, tak to nazwijmy, który będzie przechodził właśnie przez całą chustę. Następnie proszę zrobić jedno oczko łańcuszka, narzut i jak tutaj jest jedno oczko łańcuszka, u dołu musimy zgubić również jedno oczko i w drugim dopiero zrobić słupek. A więc tak zrobiłam. Znów jedno oczko gubimy i w drugim słupek. Jedno oczko gubimy i został nam tylko łańcuszek na samym końcu, który rozpoczynał nam tak naprawdę ten pierwszy etap robótki. To były trzy oczka łańcuszka i tutaj powinniśmy zrobić, tak jak na samym początku były trzy słupki, tak musimy zrobić tutaj na samym końcu również trzy słupki w jednym oczku. Ale ja nie wbijam się bezpośrednio w oczko łańcuszka, te górne oczko, tylko ułatwiam sobie troszkę pracę i wbijam się po prostu pod ten słupek, który składał się z trzech oczek. I tutaj wykonuję trzy słupki. Dwa i trzy. I tak już robię zawsze, kiedy trzeba zakończyć robótkę. Chusta już wygląda w ten sposób. To jest drugi rząd. Następnie znów odwracamy na drugą stronę, tak żeby pętelka była z prawej strony. Ja sobie troszkę odwinę włóczki.
żeby się przyjemniej Wam pokazywało. I kolejny rząd to będzie rząd podobny do tego pierwszego, to będą same słupki, w każdym oczku po jednym słupku, ale również ten rząd rozpoczynamy tak jak rząd poniżej, od trzech oczek łańcuszka, następnie narzut i jeszcze raz na pierwszym słupku robimy dwa kolejne słupki, czyli to już powtarzamy, zapamiętajcie, w każdym rzędzie, niezależnie czy będzie on miał dziurki, czy będą same słupki w tym rzędzie, rozpoczynamy właśnie tak. Rozpoczynamy od trzech słupków i kończymy na samym końcu trzema słupkami. I tak jak powiedziałam, ten rząd będzie się składał z samych słupków, czyli w każdym oczku, tutaj gdzie są słupki, robimy słupek na słupku, a tutaj gdzie są oczka łańcuszka, również musimy wykonać jeden słupek, bo jest jedno oczko. Tutaj również ułatwiam sobie pracę i wbijam szydełko po prostu w dziurkę pod to oczko i tu robimy słupek. Tak już przerabiamy ten rząd i każdy rząd, w którym będzie właśnie wykonywane. Z biegiem czasu nasza chusta będzie się bardzo powiększać dzięki temu, że na środku robimy właśnie nasz motyw. I właśnie dochodzimy do motywu, czyli tutaj do naszego środka. Wykonujemy jeszcze słupek na słupku, tak jak trzeba to zrobić. Są dwa słupki, więc przerabiam dokładnie oczko za oczkiem. I tutaj znów powtarzamy ten motyw z rzędu poniżej. Dwa słupki w dziurce, dwa oczka łańcuszka i znów w tym miejscu dwa słupki. To już nam się nie zmienia. I teraz tak samo przerabiamy tą drugą stronę chusty. Pamiętajcie o tym, żeby na samym końcu zrobić trzy słupki, czyli pod tym tutaj łańcuszkiem. Ja dojdę do końca i powiem Wam jeszcze, jak poradzić sobie z następnym rzędem. Trzeci rząd skończony.
Pamiętajcie o zrobieniu tych trzech słupków na końcu. Ja również tutaj zrobiłam. I teraz odwracamy również na drugą stronę, na odwrotną stronę. Tak już będzie się przewracać każdy rząd. I teraz wracamy znów do rzędu, który był tutaj z tymi dziurkami. Także tak już będzie nasza chusta wyglądać. Jeden rząd to są te słupki z dziurkami, a następny rząd same słupki. W zasadzie powtarzamy sobie ciągle te dwa rzędy naprzemiennie. Tak jak mówiłam, robimy każdy następny rząd zgodnie z tym, co tłumaczyłam. Można sobie cofnąć jeszcze filmik, żeby powtórzyć. Ja jeszcze może tylko wspomnę, że nazwa tej włóczki, ile zużyłam tej włóczki, jaki to jest dokładnie kolor, wszystko będzie w opisie. Zapomniałam o tym wspomnieć na samym początku. Również ym, taki mogę Wam pomysł podsunąć, że jeśli nie macie takiej cieniowanej kolorowej włóczki, można co kilka rzędów zmienić kolor i wykorzystać różne włóczki. Tutaj można już pokombinować, wzór jest na tyle prosty, że nawet kolory tutaj nie będą przeszkadzać żadne. Rozpoczynamy kolejny rząd, będzie to już rząd ażurowy, więc wróćcie sobie filmikiem, wszystko robimy identycznie tak jak tłumaczyłam. Robimy tyle rzędów, ile uznamy, że chusta ma już odpowiednią wielkość. Ja Wam powiem dokładnie, po pauzie przerobię sporo rzędów, myślę, że tak już będzie. Można już tutaj odciąć sobie tą niteczkę, żeby nam nie przeszkadzała i robić kolejne rzędy, czyli teraz przed nami rząd ażurowy. Cofnijcie sobie filmik i zróbcie zgodnie z tym, co już tłumaczyłam. Jestem na ukończeniu drugiego motka, to jest właśnie końcówka drugiego moteczka. Moja chusta jest naprawdę spora, naprawdę bardzo duża, będzie się czym omotać. Ma czterdzieści jeden rzędów i skończyłam na rzędzie samych słupków i postanowiłam, że teraz Wam pokażę takie bardzo delikatne wykończenie, bardzo proste i już tutaj pokazuję. Jestem już na rogu mojej chusty i pokazuję Wam wykończenie. Jest naprawdę bardzo proste.
Odwracamy oczywiście chustę odpowiednio na drugą stronę. Wkładamy szydełko i proszę zrobić cztery oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery. Następnie na naszej podstawie tutaj odliczamy dwa oczka w lewo, tyle że liczenie zaczynamy od tego drugiego oczka. Tutaj od tego. Raz, dwa. I w to drugie oczko wbijamy szydełko. Na szydełku nie ma narzutu, tylko jest po prostu włożone w pętelkę i tutaj robimy oczko ścisłe, czyli narzut, przeciągamy przez to miejsce i pętelkę na szydełku. I to będzie pierwszy rząd e, takich łańcuszków. W zasadzie można robić dowolną ilość tych łańcuszków. Wytłumaczę Wam, jak to robić dalej. I znów robimy cztery oczka. Raz, dwa, trzy, cztery. I znów dwa oczka w lewo. Raz, dwa. I w to drugie oczko wbijamy szydełko i oczko ścisłe. Tak już proszę zrobić do momentu, do naszego rogu, do kręgosłupa. I dojdziemy do tego momentu, powiem, jak poradzić sobie z tym miejscem. Doszłam do rogu, tak wygląda łańcuszkowe wykończenie. I tutaj na rogu, żeby ten róg nam się tak nie spłaszczył, proszę zrobić, może tak, ja mam jeszcze do zrobienia <clears throat> może ostatni słupek. Ostatni słupek będzie tak jakby nieprzerobiony. Zróbcie po prostu maksymalnie łańcuszki do tego rogu i niezależnie od tego, ile Wam zostanie, czy jeden, czy dwa słupki, robimy taki motyw. Proszę zrobić sześć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zawieszamy to pod dwoma oczkami łańcuszka, tutaj na rogu, na samym środku, oczkiem ścisłym. I znów robimy sześć oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I tym razem musimy to tak zawiesić, żeby było symetrycznie, jedna strona z drugą. Ja ominęłam tutaj jeden słupek, więc również z tej strony jeden omijam i zawieszam tak jakby na drugim słupku, tak samo jak tutaj. I tutaj robię oczko ścisłe i dalej przerabiam tak jak pokazywałam, czyli cztery oczka, Dwa oczka w lewo, zawieszamy oczkiem ścisłym. I tak proszę zrobić do samego końca. Oto cała filozofia z naszym wykończeniem. Później, jak już wszystko zrobicie, za te łańcuszki, tak na samym środku, można złapać szpileczkami i zblokować właśnie w tych miejscach, żeby tak jeszcze naciągnąć tą chustę. Można tą chustę jeszcze wypłukać w płynie do płukania, żeby zmiękła, ponieważ jest to sto procent wełenka, jest taka ciut szorstka. Ogólnie jestem bardzo zadowolona z układu kolorów, polecam. Mam nadzieję, że również Wam udadzą się takie chusty. Pokazujcie, jeżeli tak, pokazujcie Wasze wersje, dzielcie się zdjęciami. Są naprawdę piękne rzeczy, piękne rzeczy Wam wychodzą. Jeśli Wam się podobał ten filmik, to dajcie łapkę w górę i dziękuję za uwagę.